Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dany jest trójkąt prostokątny ABCD, ABC, przepraszam. Na przyprostokątnych AC i BC tego trójkąta obrano odpowiednie punkty B, D i G. Na przeciwprostokątnej BC wyznaczono punkty E i F takie, że kąt DEC równa się kątowi BGF i są po 90 stopni. Zobacz na rysunku. Wykaż, że trójkąt CDE jest podobny do trójkąta FBG. I teraz tak. Tu sobie możemy ten kąt oznaczyć jako beta. I teraz zobaczcie, ten jako beta, a ten sobie oznaczymy jako alfa. Czyli wszystkie te trójkąty mają wspólny kąt prosty, a trójkąt CAB ma z trójkątem G, tutaj F zjadłem, GF, GFB, wspólny kąt beta, to trzeci kąt też muszą mieć wspólny. Dlatego tutaj też będzie musiał być taki sam kąt jak tego drugiego trójkąta alfa. I widzimy, że wszystkie te trójkąty mają takie same kąty, czyli cecha przystawania to będzie kąt, kąt, kąt. Skoro trójkąt CED jest podobny do trójkąta CBA i tak samo FGB, ten malutki tutaj, jest podobny do trójkąta CAB, ta sama zasada kąt, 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 to znaczy, że te oba trójkąty CED są podobne do siebie FGB. Rozumiecie? Dzisiaj taki właśnie dowód przeprowadzony. Wystarczyło tutaj dowieść, że mają wszystkie takie same kąty. Tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam do poprzednich odcinków.